Czołem piłkarscy podróżnicy, kolejny Futbol Trip z L V BET przed nami. Moi drodzy, jesteśmy w naszym centrum dowodzenia. Kiedy jesteśmy w pociągu, zawsze odwiedzamy Wars. Tym razem jest podobnie. Jedziemy w tym tygodniu do Kalisza. Druga liga, pokażemy zabytki, atrakcje, zjemy coś dobrego. Trzeba troszkę skrobi dodać. <laughs> Cappuccino.
No tak.
Powiedz, ile jeszcze mam kręcić.
Już.
Znacie ten budynek? Witamy na kaliskiej ziemi. Powiem wam, że teraz nie jest chyba najlepszy czas na to, żeby podróżować pociągami, bo pociągi są mocno zawalone, ale dotarliśmy tutaj, ale spędziliśmy trochę czasu w Warsie. Pierwszy premierowy dzień w Kaliszu będzie bardzo aktywny, ale zanim pojedziemy do hotelu, już pojedziemy w jedno miejsce, które będziemy chcieli wam pokazać. K K S Kalisz, Znicz Pruszków. Chodźcie z nami w tą podróż po kaliskiej ziemi. Kaliski Gród Piastów. Jesteśmy, moi drodzy, na Zawodziu. Czuć tutaj zapach tych bursztynów, bo tutaj niedaleko przechodził szlak bursztynowy. Mieszko mieszkał, Mieszko, Bolesław Chrobry. Tutaj jakby był z nami Odyn, znany youtuber, który ma te wszystkie wykrywacze do metali. Jakby tutaj zaczął kopać, to by znalazł niesamowite rzeczy. Jeden z mieszkańców powiedział nam, że tutaj, Piotrek, ukłony dla ciebie, nie tak dawno ktoś wykopał cały garnek monet. Na nos będę to wszystko wąchał, ale jeżeli się uda, to znajdziemy jakieś monety, może bursztyny, może jakieś wykopaliska. Zobaczycie, jak kiedyś tutaj za czasów piastowskich wszystkie te grody wyglądały. Chodźcie z nami. Tutaj jest pralka, właśnie taka, jak była w tamtych czasach piastowskich, tak zwana tara. Kobiety prały na tarze, brały ubrania, brały wodę ze studni i automatycznie to wszystko prały. Jak to było z tą higieną w tamtych latach piastowskich? No przecież papieru toaletowego na przykład nie było. I teraz pytanie do was. Co zastępowało papier toaletowy w czasach piastowskich? Z jednej strony pralnia i studnia, a z drugiej strony można powiedzieć ruszt tego świniaka czy tego dzika, właściwie dzika. Obracało się na ruszcie, tu się go piekło, a tutaj w glinianym piecu automatycznie można było wyjąć chleb, który się samemu zrobiło własnoręcznie. I tutaj człowiek zasiadał, wiaderko zestawiał, bo w wiaderku była woda, chochlą nabierał, jadł, popijał. I co? Spielberg o tym wie. W tamtych czasach też, chociaż oczywiście bez filtra. Zakurił. My jesteśmy w miejscu, gdzie byłby raj dla dzieci. Jak... Zaraz, ja tu nagrywam. Ten już przyszedł, bo już myśli, że coś dostanie, a my niestety nie mamy.
My w Grodzie Piastowskim nie obędzie się bez zwierzaków. Mamy muły, no i mamy kozy. Koza jako zwierzę może się za, za, zaadoptować do każdej szerokości geograficznej, do każdego klimatu. Stoi na trawie, je trawę. To jest właśnie koza. Ser kozi, mleko kozie. Jedzmy i pijmy to, co daje nam natura i co jest zdrowe. Prawda? Dobrze mówię, dobrze. Idziemy, bo nas chcą zakrzyczeć. Ten niepozorny budynek za mną, na ulicy Granicznej, numer dwadzieścia w Kaliszu, wygląda jak zwykły budynek. Ty mógłbyś tutaj mieszkać, ja mógłbym tutaj mieszkać. A pod spodem jest tutaj niesamowity i bardzo dobrze utrzymany schron przeciwatomowy, który zwiedziliśmy, który mogliście zobaczyć dokładnie, jak wygląda. pięćset metrów powierzchni był on dedykowany dwudziestu siedmiu największym notablom, którzy mieszkali w, w dawnym województwie kaliskim, a właściwie w mieście Kalisz. Ta główna generalicja, wszyscy ci, którzy zarządzali jednostkami wojskowymi w tym województwie, mieli okazję schronić się, kiedy ewentualnie byłby atak jądrowy. Meteorolog, był tu chemik, byli tutaj wszyscy ci, którzy odpowiadali za funkcjonowanie tego tajnego, bo do dwutysięcznego roku był to tajny ośrodek. Nikt z przypadkowych osób tutaj nie mógł wybudować domu. Wszystko to byli sami swoi. Był tutaj gospodarz, który był na pełnowartościowym, można powiedzieć, żołdzie wojskowym. Codziennie wojskowa ciężarówka przywoziła tutaj załogę, która schodziła na dół. W tej załodze było dwadzieścia siedem osób. Obecnie w tym miejscu, jak widzicie, znajduje się ośrodek opieki nad osobami niepełnosprawnymi, które mają również swój udział. Podczas wizyty widzieliśmy pracę tych osób, które zaprezentowały się w jednej z sal. Za moimi plecami pomnik Dody, Doroty Rabczewskiej. Przepraszam, tu młodego chciałem wkręcić, bo jak zobaczył, że nagrywamy, to od razu też zrobił zdjęcie. A to oczywiście Maria Konopnicka, która wprawdzie urodziła się w Suwałkach, ale całe dzieciństwo spędziła właśnie tutaj w Kaliszu. Jest jedną z dwóch najbardziej znanych, można powiedzieć, obok Adama Asnyka, z naszego podwórka Piotra Romke czy Jerzego Kryszaka, osób, które pochodzą właśnie z, z Kalisza. Na tym monumencie towarzyszą jej dzieci. Bardzo lubiana autorka przez wszystkie panie przedszkolanki, bo za każdym razem uczą tych młodych adeptów sztuki recytatorskiej wierszy. Między innymi wiersza Na jagody, który kiedy miałem pięć lat znałem na pamięć. Dziś nie znam, dlatego posłużę się ściągawką. Piotr Wąsowski, dzień dobry. Maria Konopnicka, Na jagody. Tuż nad Bugiem z lewej strony stoi wielki bór zielony. Noc go kryje skrzydłem kruczem, świt otwiera srebrnym kluczem. A zachodu luna złota zatrzaskuje jasne wrota. Nikt wam tego nie opowie, moje panie i panowie. Jakie tam ogromne drzewa, ile ptaszyn na nich śpiewa.
Jakie kwiatków cudne rody, jakie modre w strugach wody, jak dąb w szumach z wichrem gada, jakie bajki opowiada. Mało komu tak się uda napatrzyć się na te cuda. Mało kto w wieczornej ciszy tę borową baśń usłyszy. Mało kogo bór przypuści do tajemnych swych czeluści. Przepraszam, ja tak tutaj opowiadam. Pani się patrzy, myśli, że wariat. Gdzie się kryją jego dziwy, świat jak z bajki, a prawdziwy. Długo na to czekać trzeba, aż się wicher ukoleba, aż drożyzn, aż drożyny mech wygładzi, aż nas dzięcioł poprowadzi, aż się w dziuplach pośpią sowy, aż utukają dywan wrzosy. Wtedy niech się co chce dzieje. Dalej dzieci, idźmy w knieje. Zawsze jak czytam przewodnik, to są rzeczy, których nie ma właśnie w środku w nim. I tak jest teraz. Zobaczcie. Czarny dym. Jakby był biały, to by wybrali papieża, a jak jest czarny, to znaczy co? Że palą pieluchami, po prostu. Znacie tą legendę o Kopciuszku, o bucie, że ona zgubiła but, potem on ją znalazł ten but, na podstawie tego obuwia szukał potem jej. Cały czas trzyma w, w dłoni, dzierży ten but. No ale co? I dzięki temu zarabia na życie. Moi drodzy, za moimi plecami baszta Dorotka. Znasz jakąś Dorotę?
Tak.
Dorota Wellman chociażby. Są tutaj pozostałości murów miejskich. Kiedyś w czasach średniowiecznych było tu tysiąc sześćset metrów tych murów. Obecnie ostało się jedynie trzysta metrów i tutaj właśnie mamy fragment tych właśnie murów. Moglibyśmy zostać tutaj jeszcze długo, dłużej i porozmawiać na ten temat, ale y, słońce chyli się już ku zachodowi, a my na swojej liście y, zabytków i atrakcji Kalisza mamy jeszcze ile rzeczy, Spielberg, dzisiaj?
Yy, siedem.
trzydzieści siedem, także musimy iść. My szliśmy bardzo ładnym parkiem miejskim i zobaczyliśmy też miejski teatr, który bardzo nam się podobał. Jego kolumny były bardzo efektowne i wiemy skądinąd od Piotra, który jest mieszkańcem Kalisza, że bardzo dużo osób uczęszcza do teatru w Kaliszu i oddaje się uciechom kulturalnym. Przechadzamy się cały czas po Kaliszu i co nas ujmuje, to że praktycznie każdy budynek w tym mieście stanowi zabytek i widzimy tutaj też te wszystkie symbole i znaczki. Miejsce wyjątkowe, skrzyżowanie dwóch ulic, fajny mural na budynku. Kalisz, miasto ze wszystkich, ze wszystkich w Polsce jakie? Najstarsze. I siatkówka, jest piłka nożna. Powinni tutaj jeszcze do, dosztukować piłkę ręczną, bo mają na fajnym poziomie od niedawna, bo mają prężnego inwestora. Jest ratusz, są budynki, które odwiedzaliśmy.
Kalisz jest również miastem kościołów. Jest tutaj cała masa tych obiektów sakralnych. Jest oczywiście rzeka, jest tor kolarski. Za chwilę przejdziemy na drugą stronę ulicy. Co się tam znajduje? Dom, w którym mieszkała ona. Dzisiaj cytowana. Maria Konopnicka. Będziemy pod jej drzwiami. Nawet nie wiem, czy nie zapukamy, jak listonosz dwa razy. Dom Marii Konopnickiej. Idziemy tam. Chodźcie. W tym domu, na ulicy Kilińskiego, pod numerem czwartym, ale czwarty, jeśli chodzi o dom, mieszkała, tak jak czytamy w latach dzieciństwa i swojej młodości, Maria Konopnicka. Dodam tylko, że to w Kaliszu wzięła ślub i zaraz po tym przeprowadziła się dalej. Moje pytanie jest do was, napiszcie to w komentarzu. Pod jakim numerem mieszkania mieszkała w tym domu ona? Mała podpowiedź, przy tej ulicy znajduje się również Erotic Shop, którego szyld możecie zobaczyć po prawej stronie. Idziemy dalej, moi drodzy. Dzień powoli chyli się ku nocy. <laughs> Przechadzamy się, idziemy w kierunku rynku i wieży ratuszowej. Przeszliśmy sobie plantami. Widzieliśmy tam pomnik Adama Asnyka. Widzieliśmy również pomnik książki. Widzimy kolejne olbrzymie kościoły, którymi Kalisz stoi. Między innymi tą oto katedrę kaliską. Powoli dobiega pierwszy dzień naszej wizyty w Kaliszu. Za chwilę wizyta w restauracji, ale to, na co zwróciłem uwagę, to, że jest bardzo sympatyczny rynek. Jest to kolejny wyjazd, podczas którego Matka Natura jest dla nas łaskawa i aura jest bardzo sympatyczna. Słonko świeci. Idziemy na najlepsze burgery w Kaliszu. Hashtag burger. Miejmy nadzieję, że będzie smacznie, że będzie no, kalorycznie, bo chcemy zjeść dużo, ale przede wszystkim musi być to dobry podkład, gdyż mamy nadzieję dzisiaj cały wieczór oglądać telewizję we dwóch. Będziemy zmieniać na pilocie kanały. Kiedy ja ostatnio telewizję oglądałem? Nie wiem, ale dzisiaj taki jest plan na wieczór, że będziemy oglądać telewizor, telewizję. Jesteśmy już w miejscu docelowym. Po kilku godzinach zwiedzania Kalisza musimy w końcu coś zjeść. Wszyscy polecali, musicie odwiedzić knajpę hashtag burger. Z czym dzisiaj będziemy się mierzyć? Zabójca, sto siedemdziesiąt gramów wołowiny, osiem plastrów bekonu, podwójny cheddar, podwójna sałata, mimolet, czerwona cebula, sos barbecue i majonez. Wzięliśmy dodatkowo sałatkę Kolesław. Wszystko jest razem z frytkami. Szpilbuś, co dzisiaj ma?
El Toro.
El Toro. sto siedemdziesiąt gramów wołowiny, ser mimolet, grillowane chorizo, grillowana szynka serrano, czerwona cebula, relisz ogórkowy, majonez chorizo, sos paprykowy z chili i habanero i sos pomidorowy. Do tego pikle. Jedni chodzą na siłownię, drudzy chodzą na fitness, na pilates, a my chodzimy po knajpach. Chodzicie Państwo na pilates?
Tak, ja jestem instruktorką.
Naprawdę?
Tak, i też chodzę na
<laughs> Przepraszam, ale nie wiedziałem. Tak, tak zwany przekaz podprogowy. Nie wiem, co mnie podkusiło, ale wiedziałem, że pilates jest popularny w Kaliszu. Dobrze. Adam Małysz przed skokiem. On zawsze się skupia na jednym, na najbliższym skoku. Ja też się skupię na tym jednym hamburgerze.
Boczuś idealny. Rozmiar naprawdę dla prawdziwych mężczyzn. Nie tylko. My to zjemy oczywiście w całości, ale myślę, że dwie dorosłe osoby mogą się nawet takim jednym najeść, bo jest naprawdę bardzo duży. Ten sos na dole, ten czerwony barbecue, na górze majonezowy. Jestem umorusany, wiem o tym, ale wytrę się dopiero jak zjem. Mm. I mamy właśnie bataty i mamy dwa sosy. Jeden Tysiąca Wysp z nutką jalapeno. Bardzo fajny. Idealny dla mnie poziom ostrości. Już delikatnie czujesz na języku, ale nie wypala ci wnętrzności. Moi drodzy, nie będę Spielberga dłużej trzymał, bo on też musi zjeść. Także kończymy. Spielberg teraz zajada, a potem jeszcze popijemy czymś dobrym. Od dwa tysiące szesnastego roku serwują tutaj te dania. Zjedliśmy kawał mięsa, obaj wzięliśmy wołowinę, ja wziąłem zabójcę, Spielberg wziął El Toro. Jesteśmy zadowoleni, że tutaj byliśmy. Polecamy tą knajpę już za niedługo. Jak będziemy u nas w hotelu, przyjmiemy, przyjmiemy pozycję horyzontalną, odpoczniemy. Delikatny refreshment. Ja chyba nawet będę używał, uwaga czego? Maszynki do golenia. I co? I idziemy na miasto. I ta noc może być nasza. Gdzie, gdzie się znajduje ten lokal? Ulica Chopina. Wiecie, kto to był Chopin? Ten, który grał. Widzimy się rano i bardzo proszę, żebyście nie patrzyli na to, czy będę miał podkrążone oczy, bo prawdopodobnie będę spał na boku albo na drugim boku. Mamy bardzo twarde łóżka w hotelu. Bardzo twarde. Dzień dobry. Dzień dobry. Wycieczka. Wycieczka. Gdzie idą? Yy, idą zwiedzać Kalisz. My już dzisiaj pozwiedzaliśmy, a oni teraz idą. Same dziewczyny tam były, czy mi się wydawało? Słów kilka na temat hotelu. Wybraliśmy jako miejsce naszego bytowania najstarszy hotel w Kaliszu, Hotel Europa, w takim troszkę oldschoolowym stylu. Internet bardzo dobry, bardzo wygodne łóżka i tutaj musimy powiedzieć, że chyba jedne z najlepszych, na jakich spaliśmy. Duże poduszki, te poduszki właściwe i do tego był jeszcze charakterystyczny dodatek, czyli jasiek. Jeśli chodzi o łazienkę, duża, przestronna, standardowa, z prysznicem. Lodówka nie działała i zamrażarka też nie działała. A wiadomo, że jak człowiek chce wypić coś zimnego, no to ta lodówka by się przydała. Plusem niewątpliwym lokalizacja. Dosłownie kilka kroków od rzeki Prosny, kilka kroków od samego centrum, wokół restauracje, knajpy, oczywiście Żabka, to też jest bardzo ważne. Jak będziecie kiedykolwiek musieli przyjechać do Kalisza, to możecie śmiało wybrać ten lokal. I jest też palarnia, to jest niesamowite, gdyż Spielberg mógł się zakochać, mógł poznać kogoś właśnie w tym magicznym miejscu. Byłem tam, niesamowite stężenie, niesamowite zadymienie, ale dla osób, które są uzależnione od nikotyny, jest to miejsce, no, można powiedzieć, idealne i nie w każdym hotelu takie miejsca są.
Drugi dzień pobytu w Kaliszu. Słoneczko nas przywitało. Dzisiaj mecz ze Zniczem, druga liga. Idealny czas na to, żeby właśnie przemierzyć, zrobić troszkę kroków, spalić troszkę kalorii i zobaczyć kawał meczu. Oczywiście jeszcze po drodze będą atrakcje miejskie, które nam zostały na dzień dzisiejszy. Spaliśmy ponad dziewięć godzin. Nasz kolega Stefan Scholz-Rogoziński, kaliski podróżnik, badacz Kamerunu. Miałem kiedyś swego czasu kilku zawodników z Kamerunu. Tutaj pozdrawiam Kalesonę, który później grał w, w Singapurze, a także Iwo Tema, który z mojego klubu trafił do Sokoła Aleksandrów Łódzki i generalnie osiedlił się w województwie łódzkim. Moi drodzy, jestem w jednej z jedenastu sal Muzeów Państwa Osiakowskich w Kaliszu. Prawdziwy raj dla dzieci i dla dorosłych. Jest to muzeum absolutnie wszystkiego. Tu jest wszystko. I tak jak rozmawiałem tutaj z panem, który jest właścicielem, no, ma, ma ten pan delikatnego hopla na punkcie zbierania, bo zobaczcie, no tu jest absolutnie wszystko. Gdyby moje dzieci tutaj dzisiaj były ze mną, to by chyba zwariowały. Są lalki, drewniani żołnierze, teletu, <laughs> teletubisie, lalki teatralne, no absolutnie wszystko. A to tylko jedna z jedenastu sal. Moi drodzy, salka V I P. Tutaj już za niedługi czas będą siedzieć notable, V I P-owie i będą sobie spoglądać na to, co dzieje się na zielonej murawie. Póki co jestem ja i powoli oddaję się medytacji przedmeczowej. Co jest ważne przed meczem? Skupienie. I teraz będę się skupiał. Nie ma nic piękniejszego, moi drodzy, niż wrócić na zielone boiska w marcu. Wprawdzie dzisiaj nie w trykocie sędziowskim, ale jestem w pracy i tutaj zobaczcie, już za niedługo wybiegną piłkarze zarówno K K S-u Kalisz, jak i Znicza Pruszków. Rozmawialiśmy z sędziami, oni również są przygotowani, mają najdroższy zestaw słuchawkowy, na którym dzisiaj będą te zawody prowadzić. No i co? I czuć po prostu ten zapach murawy. To jest coś idealnego przy sobocie, po prostu poprzechadzać się i zobaczyć, jak to wygląda w drugiej lidze. Druga liga, styl życia. Panie prezesie, jesteśmy chwilę przed rozpoczęciem meczu ze Zniczem Pruszków. Widzimy baner, druga liga. Wszystko super wygląda, jesteśmy pod wrażeniem infrastruktury, ale historia klubu jest bardzo ciekawa, bo również z pana osobą i z pana działalnością zaczynaliście od B-klasy.
Bardzo się cieszę. Zaczynaliśmy od B-klasy w dwa tysiące piątym roku, można powiedzieć, zespół reaktywowaliśmy i krok po kroku, rok, może nie rok po roku, ale czasami z przerwami udało nam się awansować. Dzisiaj jesteśmy w drugiej lidze, no i byśmy chcieli, żeby to trwało jak najdłużej, a ta druga liga to jest Nasz największy sukces, bo nigdy wcześniej K K S nie grał na tym poziomie rozgrywkowym.
Widzieliśmy, że doszło do zmiany trenera. W nowym sezonie jest pan trener Bogdan Zając. Chciałem zapytać, bo wiele osób nam tutaj właśnie mówi o tym warsztacie trenera, że no, przemawia przez niego ten profesjonalizm i, i widać właśnie tą, tą nową jakość. I jak panu się współpracuje z trenerem?
Ja muszę powiedzieć, że od momentu jak to tutaj tak w klubie z nami zaczął pracować trener Marzec, później trener Wieczorek, teraz <laughs> trener Zając, to muszę powiedzieć, że naprawdę są to trenerzy no, profesjonaliści, yy, posiadający dużą wiedzę, yy, bardzo dobry warsztat i, i gdzieś te wyniki klub zaczął z nimi osiągać. I życzę tutaj trenerowi Bogdanowi, żeby to wyszło po prostu jak najlepiej, żeby ten sezon był jak najlepszy dla klubu.
Poszły konie po betonie, mecz już się rozpoczął. Na żółto tradycyjnie Znicz Pruszków, na niebiesko ekipa K K S-u Kalisz. Przemierzamy sobie drogę wokół boiska i zmierzamy do głównej trybuny, na której znajduje się i młyn, i kibice, ale przede wszystkim stoiska cateringowe. Chcemy coś zjeść i coś wypić. Pogoda jest idealna do tego, żeby oglądać mecz, ale jeszcze lepiej ten mecz się będzie oglądało, kiedy coś zjemy, nie na pusty, z pełnym brzuszkiem i nie tylko brzuszkiem. Wszyscy chwalą murawę. Rozmawiałem i z Igorem Lewczukiem, rozmawiałem też... Gol! O, co tu się wydarzyło? Po rzucie rożnym padła bramka dla ekipy Znicza Pruszków. Za chwilę dowiemy się, kto...
jeden zero prowadzenie zespołu z Pruszkowa.
O!
Gola zdobywa grający z numerem ósmym Łukasz Hrnciar.
Z jakiego kraju? Ze Słowacji. Idziemy jeść, moi drodzy. Nie ma na co czekać. Daj mi czapkę, bo będę szedł jeść. A jak idę jeść, zawsze lubię mieć czapkę na głowie. Wieje niesamowicie. Dzieje się też również na murawie. Bo przed chwilą sędzia pokazał również czerwoną kartkę dla jednego z gospodarzy, także przez większą część tego meczu ekipa z K K S-u Kalisz będzie grała jednego mniej. Jest kiełba, jest musztarda przygrillowana. Będziecie widzieć, bo jest cały czas słońce, ale jest niesamowicie zimno. Zobaczcie, jak wszystko mi zwiewa. Jeśli chodzi o ceny, kiełbaska dwanaście, piwo dziesięć, Pepsi pięć. Dobra, jestem zadowolony, zjadłem jeszcze takie trzy. <laughs> Wracamy na mecz, moi drodzy, i kibicujemy dalej.
dwudziestym pierwszym Szymon Siemionowski.
zero do dwóch. Jedna z kontr Znicza Pruszków zakończona bramką. Będzie bardzo ciężko odwrócić losy tego meczu gospodarzom, chociaż mam dopiero dwudziestą czwartą minutę.
Plecy, plecy Kamil! Plecy Kamil!
Kaliszu K K S przegrywa ze Zniczem Pruszków zero trzy.
Nie układa się to wszystko po myśli gospodarzy. Do przerwy zero do trzech. Ciekaw jestem, co, co teraz y, musiał powiedzieć trener Bogdan Zając w przerwie, żeby no jednak jakoś wesprzeć swoich zawodników, żeby wykrzesali więcej sił na tą drugą połowę. Przypomnij, że grają jednego mniej, dopóki piłka w grze, wszystko może się zdarzyć. Też rozmawialiśmy z panem Greenkeeperem, który się zajmuje dla miejscowego Osiru właśnie tą murawą. Około dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych rocznego budżetu na właśnie tą murawę i rzeczywiście robi ona fajne wrażenie i była, jest dużo, dużo lepsza chociażby od tej murawy, którą widzieliśmy na stadionie na Tehelnym Polu w Bratysławie. Co jest jeszcze unikatowe i też zdradził nam to pan, który się zajmuje murawą, powiedział nam, że te zraszacze, które widzimy na murawie, a jest ich dwanaście i przed pierwszą połową i w przerwie też były używane. Tutaj zaraz za stadionem płynie rzeka Prosna i ta woda jest bezpośrednio z tej rzeki. Czyli nie jest to woda miejska, nie jest to woda ze studni, jest to woda z rzeki. I co ciekawe, no, ma w sobie też taki naturalny nawóz, bo jak wiemy doskonale, że wszystko to, co z pól spływa do rzeki, potem na, w sposób naturalny trafia również na tą murawę. Dość ciekawe i unikatowe podejście do podlewania. Myślę, że jeden z nielicznych obiektów na tym szczeblu piłkarski, który podlewa wodą z rzeki boisko. Tego chyba nikt się, moi drodzy, nie spodziewał. Wynik na dwanaście minut przed końcem zero do pięciu. Możemy być świadkami jeszcze kolejnych bramek i ten mecz dzisiaj i nasza podróż do Kalisza zaprzecza temu wszystkiemu, że gdzie nie pojedziemy, to tych bramek jest mało. Nie, dzisiaj jest dużo. Szkoda tylko, że gospodarze żadnej nie strzelili, bo będą na pewno w minorowych nastrojach kończyć ten mecz. Nie chce wpaść ta honorowa bramka dla ekipy K K S-u. Mamy rzut rożny i niespełna dwie minuty do końca, ale jakoś dzisiaj im się ten mecz zupełnie nie ułożył. Zobaczymy, jeszcze szansa. Aj! Broni Misztal. Bardzo mi się podobał Japończyk w drużynie Znicza, który grał w pierwszej połowie i na początku drugiej. Idealny zawodnik, nisko zawieszony, nisko środek ciężkości, mocno trzymający się na nogach.
K K S Kalisz Pruszków zero pięć, trzy punkty dla drużyny z Pruszkowa. Gratulacje za, dla zwycięzców w niedzielę o godzinie osiemnastej zero zero na stadionie w Święcicinie.
Koniec zero do pięciu. pięć bramek, wszystkie dla gości, ani jednej dla gospodarzy.
W dwudziestej szóstej kolejce piłkarze z Kalisza ponownie pojawili się na stadionie miejskim przy ulicy Łódzkiej miasta, a rywalem rezerwy Śląska Wrocław.
Minorowe nastroje wśród kibiców, no ale nie ma się co dziwić. No, a teraz co? Konferencja prasowa, idziemy tam, bo myślę, że będzie ciekawie.
Dziękuję Państwu za
Ten mecz za nas zaczął się fatalnie i wynik końcowy jakby tylko to potwierdza, że to spotkanie tak się układało, jak się układało. No, na pewno stały fragment gry, szybko stracona bramka i później, wiadomo, po tej straconej bramce yy, staraliśmy się od razu, jakby to się mówi, ruszyć do odrabiania strat. Graliśmy otwartą piłkę, przeciwnik to wykorzystał przestrzeń. Ta czerwona kartka, wiadomo, to już sędzia podejmuje decyzję. Był kontakt, bo też analizowaliśmy to teraz na szybko, był kontakt, przeciwnik się przewrócił, sędzia podjął decyzję i, i bez dwóch zdań musimy się do tego dostosować i musimy grać.
W tych pięknych okolicznościach przyrody nad rzeką Prosną, kiedy słońce już zaszło, kończymy nasz kolejny Futbol Trip z L V Betem. Byliśmy w Kaliszu i tej wycieczki na długo nie zapomnimy. Gdybym nie był tak zmęczony, jak jestem po całym dniu, to na pewno dzisiejszy wieczór spędziłbym w centrum miasta, a tak niestety kulturalnie udaję się do hotelu. Nakrywam się kołdrą i idę spać. W wersji oficjalnej, nieoficjalnej nie możemy Wam zdradzić, ale jedno jest pewne, będzie się działo.
Masz rozbiegany wzrok.
Mam rozbiegany wzrok, to oznacza jedno, że mówię w tym momencie nieprawdę. Nie przynieśliśmy jednak szczęścia piłkarskiego, bo K K S Kalisz przegrał wysoko ze Zniczem zero do pięciu. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą i tego też życzymy ekipie K K S u Kalisz. A Wam, jeżeli się ten kolejny Futbol Trip podobał, przypomnę oczywiście o lajkach, subach, dzwoneczkach i napiszcie nam również, gdzie powinniśmy pojechać w kolejną podróż. I na pewno wszystkie te komentarze zostaną przez nas przeanalizowane i jakąś ciekawą destynację wybierzemy. Tymczasem mówię Wam do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!